Jest z nami pan trener Rafał Smalec, opiekun gości.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze, poprosimy o kilka słów komentarza po meczu.
Myślę, że ten mecz był idealnym podsumowaniem naszej rundy. Przeplatanka. Momenty słabe z momentami bardzo dobrymi. Średnia pierwsza połowa, gdzie na zbyt wiele pozwoliliśmy Wiśle, zbyt swobodnie rozgrywali piłkę, troszeczkę inny był plan. W drugiej połowie uwierzyliśmy w to, że możemy stąd zabrać zdobycz punktową i drużyna nabrała wiatru w żagle. Naprawdę mieliśmy bardzo dobre momenty, gdzie zabieraliśmy piłkę wysoko, nie pozwalaliśmy Wiśle rozwinąć skrzydeł, strzeliliśmy bramkę i tak naprawdę na koniec pokazaliśmy to nasze najgorsze oblicze, czyli fragment, o którym chcielibyśmy szybko zapomnieć, albo takiego fragmentu, którego nie chcielibyśmy w ogóle na boisku mieć. Zdecydowanie trzeba powiedzieć, że Wisła to drużyna mega jakościowa i nie ma co ukrywać, że jedna z najsilniejszych w tej lidze, ale uważam, że w przekroju całego spotkania byliśmy w stanie dzisiaj zabrać stąd punkty. Niestety zostajemy z niczym i musimy bardzo dobrze tą rundę przeanalizować i wykonać kapitalną pracę w zimę, żeby spokojnie móc funkcjonować na boiskach pierwszoligowych. Szkoda, bo tak jak mówię, takie sytuacje jak ta, w której straciliśmy bramkę na 2-1, na tym poziomie nie mają prawa się zdarzyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, czekamy na państwa pytania.
Dzień dobry, Tomasz Filar, portal Duma Stolicy.pl. No niewątpliwie nasze poczynania znacznie rozruszało dzisiaj pojawienie się na murawie Bartka Bibrzyckiego, to tylko dopytam, skąd decyzja o posadzeniu go dzisiaj na ławce rezerwowych kosztem choćby Wojtka Fałeckiego.
No, to są decyzje trenerskie, które wynikają z obserwacji drużyny w tygodniu, w treningu, analizy spotkań, które do tej pory rozgrywaliśmy. Stwierdziliśmy, że jest to moment, w którym Bartek będzie w stanie dać nam więcej z ławki rezerwowych niż od początku. Stąd taka decyzja, to tylko i wyłącznie względy sportowe.
Jeszcze tylko dopytam, czy w bieżącym tygodniu drużynę czeka jeszcze jakiś mikrocykl treningowy, ewentualnie kiedy możemy spodziewać się wznowienia treningów po przerwie świąteczno-noworocznej.
Dzisiejszym meczem kończymy. Zawodnicy rozjeżdżają się na urlopy do domów. Trzeba odpocząć zdecydowanie. Treningi rozpoczynamy 8 stycznia i wtedy będziemy się przygotowali do rundy wiosennej.
Dziękujemy serdecznie, panie trenerze.
Dziękuję pięknie.